Śmietnikowy Raj 40 Halloween. Zapraszamy Was na straszne skarby. Jesteście gotowi? Jedziemy.
Co tu?
Gdzie?
Buty?
Co to za noga? Co to za szkielet?
Nie strasz mnie.
Co to jest? Czaszka? Szkieletor na śmietniku.
Pokaż.
Ja pierdzielę, zobacz. Daję przyświecę. Straszne skarby na śmietniku?
No, rzeczywiście.
No to proszę bardzo, wyjmujemy szkieleta.
Jest to nowe.
Co ludzie wyrzucają do śmieci, to jest coś nie...
O, tu jakiś sznurek jest, to go powieszę.
A to nie tak było, że ktoś go tam już powieszał i go później wyrzucił na śmietnik? Do konteneru?
Możliwe.
A co ty robisz? Wieszasz go?
<laughs> Temu lepiej będzie niż w śmietniku, nie?
<laughs>
Ale to nie powiesiłem go za szyję, tylko za czubek głowy.
Także noc halloweenowa trwa. A my jeszcze mamy obadać ten kontener. Tylko się nie ruszaj. Już takie poniszczone.
Rusza się. Popatrz jak tu.
On się rusza. Dobra, Jensen. Spadamy stąd. Widzowie, uciekamy z tego śmietnika, bo to straszy. Sosierka. Bardzo ładna. Halloweenowa. Co jeszcze tutaj ludzie wyrzucili? Kryształ, pucharek. Trofeum zdobyte. I co, widzowie? Fajne skarby tutaj padły. Czy padnie główna wygrana? Lecimy dalej. Póki co przyziemne chyba. Butelki, pełno butelek, masakryczna ilość butelek. Wyciągamy. Tak na oko sobie policzcie, ile tych butelek może się znajdować w tym worku na śmieci. Wszystkie zwrotne i wszystkie zwrotne oddajemy oczywiście do butelkomatu, ewentualnie do sklepu. Pokazuję Wam tajną skrytkę, przechowalnię skarbów na butelki.
O właśnie.
Przesyłka zostanie odebrana jutrzejszego dnia. Trzymaj się. Lakę, ale to nie wszystko. Widoczne są butelki. Sprawdzamy, czy zwrotne. Tak, butelka zwrotna. No to bierzemy je
Zabieramy.
do wymiany.
Co tam się dzieje?
Czekaj, bo już duchy tu nas straszą. Pewnie pijane po tych butelkach. Także nasza skrytka jest kontynuowana, tajna. I Jensen, wkładaj butelki zwrotne.
O!
O!
Dobra. Wody na tym.
Co tu się odwala?
Wody na...
Tu można włożyć, ale złote rybki. Wracamy do naszej tajnej skrytki. Ta powinna być bezpieczna. Otwieramy. O, jest nasza zdobycz. Będziesz miał przyjaciela.
Jest dopis. Masz.
Lakier rozgląda się w lewo, w prawo. Nie ma nic strasznego dookoła?
Na razie nie widzę.
Dobra, to idziemy na ten kontener.
Wszystko jest po staremu. Książki i zeszyty.
Nie tylko zeszyty.
O!
Jest i bateria, proszę państwa.
Niemożliwe.
A jednak.
Niemożliwe jednak. Te przewody to są bezużyteczne, jakby chodziło o to. Na złomie.
Dobra, nie będziemy się teraz tym zajmować.
Tak jest.
Bateryjka będzie zamieniona na pieniądze. Krótko mówiąc. O ludzie, kolejna bateria. Na śmietniku, straszna bateria.
Pokaż. A to ciężka, jakaś duża, nie?
Czyżby Halloween nam tutaj odwdzięczał się za wszystko? Za te całe strachy.
Ciężka, ciężka. Te przewody do wykręcenia.
Coś pięknego. Bu!
A nie odkręci, bo to trzeba kluczyk.
Lakie, bo zaraz nam duchy powypadają ze śmietników.
Będzie łatwiej nosić.
O, rywamy. Zanosimy na skup złomu. O.
Otwarte.
Skarby albo psikus. Skarby albo psikus.
Cukierek może być. Idę poszukać skarbu. Może coś znajdę.
Skarby albo psikus.
Może coś znajdę. O, mam. Skarby. Proszę bardzo. Mogą być.
Mogo. Strach chodzić po śmietnikach w Halloween. Takie niespodzianki przygotowane są.
Chyba tu
Duchy harcują.
duchy harcują, bo tu porozwalane wszystko.
Nie myszy tym razem. No.
Porozrzucane, nie?
Tak jest.
A może coś tam zostawili przy torebce.
Rozglądamy się i uwaga! Wszystko sprzątamy po kimś, nie ma problemu. My się nie boimy.
Zobacz, Jensen. Kolejne skarby, kolejne zdobycze na śmietnikach. Jakie ładne wzory, kwiaty. Do czego to może służyć?
To taka taca, nie wiem jak.
Do chleba?
Nie, szklaneczki można położyć na ławie, na stole, nie?
Kłaść. Szklaneczki. Kolejne. Zilmer.
Krajnica chleba. Elektryczna.
Oczywiście zabieramy tacę. Jensen. Widzę karton. Możliwe, że są tam skarby.
Trzeba sprawdzić.
Puste.
Puste. Puste. Tu jak
Dobra, zerknij. Jednak nie puste. Coś może być w środku.
sprawdzamy.
No dobra, sprawdzamy.
O, zobacz.
O, zegarek.
Coś się zaświeciło.
<laughs> Co prawda nie straszny, ale zegarek. Więc co by nie było. Ładny jest. Nie powiem.
Która godzina?
Godzina duchów. Wchodzisz pierwszy?
Boję się trochę. Idę za tobą, ubezpieczam cię.
Oj.
Co to się nazywa? Ta gra.
Kręgle.
Kręgle, o, kręgle. Bandy chyba grał w kręgle.
Trzeba zajrzeć do szkła. Do tego kontenera. Dobra, Jensen, talerze. Zieloniutkie.
Talerze, ale jak ich tam sięgnąć?
Bo my na Halloweena chwytaka nie mamy.
Nie ma.
Zepsuł się. Czyżby w tym worku również były talerze? Odsłaniamy rąbka tajemnicy. Widzowie, każdy fragment tego filmu będzie interesujący. Bo wyskakuje nam Boniek.
A, są jeszcze inne.
Pamiętacie? W którymś z odcinków Śmietnikowego Raju znaleźliśmy takie kufle. Nie tylko takie. Spokojnie. Bez krzyku.
Trzeba...
Wyciągamy następne. To jest z Euro 2016. Też Euro 2016. Coca-Cola. Po cichaczu, bo duchy Wow! Bo duchy grasują. Piąty stadion Tyskie.
Też szkło.
Następny worek do sprawdzenia. Kolejny worek na śmieci i szykują się super skarby. Wy będziecie tego świadkami razem z nami. Powoli.
O, jakie ładne, zobacz.
No to razem jest złączone, no.
Razem.
Made in Poland.
Ładne. Trochę przykurzone, ale to wszystko jest.
To bez znaczenia. Także widzowie, Halloween, nie Halloween, ratujemy to, co zostało wyrzucone. O, widzę.
O, tam jest ładne coś kolorowe.
Wy już pewnie też. No to sięgamy po to. Sięgamy.
Ostrożnie.
<laughs> Tak będzie prościej. <laughs> Trzeba było wyjąć.
No tak, a później się to by...
A duchy niech zostają tam, o, na dnie kontenera. Czekajcie. No słoiki to słoiki, nie? O.
O, ładny.
Piszcie, czy to jest PRL, czy nie. W każdym razie wzornictwo jest efektowne. Da? Żeby Włocławek. O, to jest piękne. To jest piękne. Dobra, czas zacząć pokazywać, jak leci. Garść talerzy.
O, ładny.
Pięciopak.
Ładny wzór, nie? Takie koło.
Ten ocalały. Nie jest zbity. Ta szklanka. Patrzymy, czy tam żaden Jason czy Freddy Krueger nie idzie.
O, co to za...
Jest i kubeczek, Tom i Jerry. Jest i Jerry. <laughs> Jest i kot, jest i mysz. Weroni.
O, jest druga.
Jest do kolekcji. Do pary. Następna. Błyszcząca.
Takich talerzy też jeszcze nie widziałem.
Ale wody ma multum.
Pisze coś właśnie.
Płynie, płynie. Po leśnej dolinie.
Pisze coś. A, to ty specjalista. Przechyl się.
Śmietnikowy raj nauczył nas w tym fachu doświadczenia.
Coś tam pisze, ale co to?
Sprawdzamy na żywo. A jak? Z wami. W 100%. Arkopal.
I duchy nas o mało nie przyjechały. To się dzieje. To czekaj, bo zaraz nam ten talerz utopi się.
Ja nic nie robię.
Wiem, ale utonie zaraz.
Chyba nie, wiesz, bo dzisiaj mieli do czynienia z wodą, tak?
Trzeba go ratować. <laughs> Tak.
Spokojnie.
Dokładnie tak. Płyń, płyń. O.
To jest morze oceanu, tak?
O, teraz jest pięknie ustawiony. Jedziemy. Jazda. Po następną zdobycz. A oto całość tego, co zostało uratowane z tego kontenera. Przyznacie, że prezentuje się zacnie. Plus talerze oczywiście.
Jestem ciekawy, co to jest pod spodem, jak to się prezentuje. Do czego to służy?
Co to jest? Mi to wygląda jak coś od kibla. Jakaś część.
Nie, to nie jest od kibla. To jest porcelana też.
Serio?
No oczywiście.
No to sprawdzamy. Kolejna rzecz. Z wodą. Z duchami. Ze wszystkim. Przytrzymaj.
Co tu pisze?
Plus Germany Villeroy Boch. No. A na koniec halloweenowej nocy znaleźliśmy takie cuda. Porcelana Włocławek. 6 sztuk.
Błyszcząca porcelana.
To się dzieje. Moment znalezienia jest na TikToku w odcinku.
Spadnie.
Niebywałe. Noc tak się kończy.